Valve przyznaje się do podkręcenia dropów, do tego pro player zbanowany za cheatowanie i ustawianie meczów jednocześnie. Wow, ale kombo, będzie ciekawie, więc staw łapkę w górę, a my lecimy. Panie i panowie, należy sobie zacząć od statystyk otwartych noży z ostatniej oczywiście najnowszej skrzynki. Możemy zobaczyć, że jest ich tyle. Jakby na to nie patrzeć, to niebie- ta zielona liczba to jest liczba noży, która została otwarta w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Więc jak możemy zobaczyć, jest dosyć mocno. Patrząc w szczególności, że to są noże, bardzo rzadkie przedmioty. Do tego patrzymy tutaj na nie lada patterny, tak jak chociażby Sapphire, tak jak Ruby. I możemy na podstawie tego zobaczyć, że praktycznie tyle samo dropi zwykłych dopplerów, jak i dopplerów w tym lepszy, w tych powiedzmy lepszych yy, patternach, no nie? Wiecie, o co chodzi, no nie? De facto możemy zobaczyć, że dropi więcej Sapphire'ów niżeli takich, nie pamiętam, który to jest face, wybaczcie, możecie napisać w komentarzu. Tak czy siak należy sobie zobaczyć, że coś się dzieje, zważywszy też na to, że chociażby Ruby poleciało więcej niżeli tych noży, które są, umówmy się, zwyczajnymi nożami. Damascus Steeler, Rust Coaty, Ultraviolety i Marble Fade'y, Tiger Toothy i więcej poleciało Ruby, więc zaczęło się robić trochę ciekawie. I nawet samo Valve, a właściwie sam profil C S A dwa na Twitterze zainterweniował i dał, rzucił taką oto informację, że macie rację. Coś to była odpowiedź na to, że ktoś tam się zapytał po prostu, ej, czy nie odpierdzielacie jakieś paniany? I oni odpowiedzieli, że tak, to racja. Kiedy dodaliśmy Fever Case, e, okazało się, że jest jakiś bug, który tak na dobrą sprawę zmieniał częstotliwość wypadania różnych to patternów. Tutaj mowa oczywiście o patternach takich jak chociażby Ruby czy Sapphire. Więc informacja niesamowicie ciekawa. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że to zostało naprawione, w związku z czym już raczej się nie da. No streamerzy i niektórzy twórcy się mega z tego powodu cieszą, bo udało im się często coś takiego wydropić, w sensie dosyć dużo ogólnie streamerów tam podropiło ciekawe przedmioty w różnych ciekawych floatach, patternach i tak dalej. W związku z czym nic, tylko dziękować Valve i z ich perspektywy się cieszyć. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj ja zgarniam coś za osiem groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo A W P albo M cztery. A gdzie takie cuda? Ano na C S G O Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote i dziesięć groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Z drugiej zaś strony dobrze, że to szybko załatali. Z trzeciej strony jestem strasznie, ale to strasznie w szoku, że się do tego przyznali. Szczerze, po Valve bym się sto razy bardziej spodziewał czegoś na zasadzie no, nie wiadomo. Albo by powiedzieli za pięć lat, że kiedyś taki bug miał miejsce i się domyślajcie, już by to spaczowali. W związku z czym strasznie mnie fascynuje ta odpowiedź i jak to Valve nie po raz pierwszy mnie zaskakuje, ale do tego jestem poniekąd przyzwyczajony. Przyzwyczajony do tego, że Valve ciągle mnie zaskakuje. Także możemy sobie przejść do kolejnej kwestii, w której możemy zobaczyć, że na przestrzeni ostatniej aktualizacji jedną z małych, to nazwijmy sobie pierdół, było zniknięcie tych oto i linijek kodu, w której to zawierano informację o tym, że przedmioty poniżej jednego dolara, żeby być wystawione na Steam Markecie, muszą mieć e, weryfikację, wiecie, przez telefon, no nie przez Steam Guarda, w związku z czym tak było.
No i teraz to zmienili, w sensie, że jeżeli przedmioty są warte mniej niż dolara, no w sensie po prostu w każdej cenie przedmioty, włącznie z tymi poniżej dolara, powyżej dolara, równe dolara i tak dalej, teraz potrzebują tej to weryfikacji. Najprawdopodobniej zrobili to z tej perspektywy, że to było często nie tyle co obejście, co często właśnie jak ktoś się włamywał na konto, no to właśnie sprzedawał mega szybko bardzo dużo takowych to właśnie przedmiotów, żeby nie trzeba było tego potwierdzać i do tego często faktycznie dochodziło. Tam były przy-, przypadki jakichś właśnie soundtracków i tak dalej, także teraz chyba problem został zażegnany. Nie został natomiast zażegnany problem farm, skrzynek, botów i tak dalej. Możemy zobaczyć, jak takowa farma wygląda. No na oko jest tu, nie wiem, z osiem monitorów, które wyświetlają, no umówmy się, dosyć dużo kont. Czekajcie, spróbujmy to może na szybko policzyć. dwa, cztery, sześć, miejsce nawet na osiem, ale powiedzmy sobie, że jest tutaj siedem tych na dwa, cztery, sześć, osiem. No to nieźle, czyli że mamy co, pięćdziesiąt sześć takowych? No naprawdę, naprawdę grubo, czyli że pięćdziesiąt sześć plus minus takowych to kont jest na jednym monitorze, nazwijmy sobie. To chyba jest jakiś komputer albo jakiś serwer właściwie, a nie, są kolejne monitory. O, jasny gwincior! To tutaj obserwujemy, biorąc pod uwagę, że jest około ośmiu tych komputerów, prawie że czterysta kont farmiących skrzynki w jednym momencie. Wow, no naprawdę, naprawdę szacun. Widzimy, że tutaj są kompy yy, przygotowane pod to, w sensie działające na tym, więc no umówmy się, jest dosyć nieźle. Jest dosyć ciekawie, nie da się ukryć, nie ma lipy, nie ma wiochy. Tutaj mamy jeszcze kolejne jakieś to właśnie monitory, tylko nie wiem, co na nich się pokazuje, tak jakby to były jakieś ścieżki audio, albo aż tak zminimalizowany podgląd. No ciężko mi tutaj coś więcej wywróżyć. Tak czy siak, no jest dowód, jakby na to nie patrzeć. No i pytanie, co będzie dalej. Tutaj możemy zobaczyć jakieś informacje, które oczywiście mówią nam niesamowicie wiele rzeczy. Lecz niestety w języku, którego no średnio znam. Tutaj możemy zobaczyć jeszcze jedno wideo właśnie, no gdzie niby na początku ktoś sobie otwiera skrzynkę. Później, no już trochę więcej ludzi otwiera sobie skrzynkę. <laughs> Także no cóż, uśmiechnąłem się, nie powiem, że nie. Więc wygląda to dosyć ciekawie i interesująco. Należy sobie zwrócić uwagę również na to, co wczoraj stało się na różnych marketach, na różnych giełdach i tak dalej. No i w dużym skrócie był jeden wielki krach, porównywalny do tych z początku pandemii, w związku z czym no czegoś takiego jeszcze nie było. Było to za sprawą z, e, zwiększenia ceł ze strony Donalda Trumpa, czyli ze Stanów, Stanów Zjedno-, ze strony Stanów Zjednoczonych. E, nie będziemy wchodzili jakoś bardzo w szczegóły, chyba że chcecie, oczywiście nie ma problemu, ale może sobie pominiemy. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że od tego momentu bardzo wiele instrumentów poleciało na łeb na szyję, ale Steam Market co? No Steam Market ma to gdzieś, Steam Market leci do góry. Tak czy siak należy sobie powiedzieć również o ciekawej e, wypowiedzi I M A, czyli gracza Natus Vincere, chyba to sobie zdajemy z tego sprawę. I należy sobie powiedzieć, że powiedział, że jeżeli yy, on by w jakiś sposób przewodził teamowi odpowiedzialnemu za C S A Valve, no to by zmieniał pool, zmieniałby pulę map za każdym razem, kiedy zmienia się major. W sensie za każdego majora byłaby inna pula map, żeby tak na dobrą sprawę wszystko było takie świeższe. I muszę przyznać, że jest to niesamowicie ciekawa idea, niesamowicie ciekawy pomysł. Jestem przekonany, że wtedy byłaby dużo większa, że się tak wyrażę, rotacja w rankingu, z tego powodu, że niektórym drużynom bardziej by niektóre mapy podpasowały, niektórym mniej, niektórzy by byli w stanie lepiej się do tego dostosować, niektórzy gorzej, ale muszę przyznać, że jest to ciekawa propozycja, możecie dać znaka, co o tym myślicie. Według mnie można rozważyć, chociaż z drugiej strony nie oszukujmy się. Kochamy C S A za to, że sami gramy na tych samych mapach od lat, szlifujemy je, trenujemy te mapy, więc tutaj, no, medal ma dwie strony. Medal natomiast nie ma dwóch stron, jak chodzi o Joela, czy Joela, przepraszam. Tak czy siak chłop dostał, został zbanowany już oficjalnie przez E S I C I jak możemy zobaczyć, okazał się być winnym. Czego się okazał być winnym? Na początku okazał się być winnym cheatowania, a później doszła do tego informacja, że również brał udział jeszcze w ustawianiu meczy. To znaczy po prostu w jakiś sposób obstawiał przez bookmachera werdykt meczu, do którego sam jakoś dążył, albo wiecie, jakieś statystyki. W związku z czym X D. Należy sobie powiedzieć, że na fani wrzucił takiego oto i na swojego Telegrama taką oto informację, że z, z gościu został zbanowany, że w sumie tak na dobrą sprawę spoko, że sprawiedliwości stało się zadość i że straszne jest to, jak wielu graczy na właśnie tier dwa, tier trzy drużynach może być też zamieszane w taki, a nie inny proceder. Należy sobie zdać sprawę, że Joel z jednej strony nie był jakimś niesamowitym, czołowym prosem, ale z drugiej strony reprezentował takie formacje chociażby Monte, Godsent, T S M, w związku z czym należy sobie powiedzieć, że właśnie był na tym poziomie tier dwa, tier trzy. Możemy zobaczyć, że na dwudziestolatka zarobił dwadzieścia pięć tysięcy dolarów z pul nagród, jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o turnieje. Nie wiem, jakie były jego pensje, aczkolwiek można nadpatrzyć dwustronnie. Z jednej strony, jak słyszysz dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, czyli pozwólmy sobie powiedzieć sto tysięcy złotych. Wiem, że dolar spadł w ostatnim czasie, byłoby to pewnie jakoś dziewięćdziesiąt pięć, ale powiedzmy sobie około sto tysięcy złotych, dobra? Czyli, że zarobił sto tysięcy złotych na turniejach. Spoko. Wydaje się być dużo pieniędzy, ale skoro ma dwadzieścia lat, to pewnie w tego C S a napierdziela z osiem lat spokojnie. Więc jeżeli sobie rozbijecie to sto tysięcy na te osiem lat, no to to wcale nie są jakieś gigantyczne kokosy. Do tego wiadomo, że dochodzą jakieś kontrakty sponsorskie, jeżeli takowe były. Na pewno gaża formacji, która była na pewno, aczkolwiek należy sobie zdać sprawę, że wiecie, jak się tak patrzy czysto zero-jedynkowo, sto koła zagranie w C S A, mówi się, kuźwa, no nie mała kasa, schyliłbym się. Ale kiedy się już powie, że to jest sto tysięcy rozbite na osiem lat, jak nie lepiej grania, no to to już wygląda deczko, deczko inaczej, więc należy sobie z tego też zdać sprawę. E, absolutnie jakoś go nie wybielam, tylko chcę tutaj pokazać po prostu przyjacielu, że to nie jest tak jak w przypadku tamtego jednego prosa, który faktycznie ustawiał za jakieś chyba sto czy dwieście złotych te mecze, tylko no faktycznie tutaj, żeś tak wyrażę, mogła być potrzeba finansowa. No i cóż, miejmy nadzieję, że takiej sytuacji będzie jak najmniej, chociaż coraz więcej plotek jest o tym, że właśnie takowych prosów trochę wyrosło w ostatnim czasie. Należy sobie powiedzieć, że pojawiają się kolejne informacje odnośnie Blasta organizującego turniej w Mumbaiu, czyli oczywiście stolicy Indii. I jest to gdzieś tam nie tyle co prawdopodobne, co bardzo, bardzo prawdopodobne, z tego powodu, że wczoraj informowałem was o tym, że Blast połączył się ze sportową agencją organizującą tego typu eventy właśnie w tamtych to rejonach, w związku z czym naprawdę ciekawie i naprawdę interesująco może być tutaj e, fajnie, że się tak wyrażę, i myślę, że to jest bardziej nie tyle co potwierdzone, co bardziej prawdopodobne, niż tylko prawdopodobne info. Należy sobie jeszcze powiedzieć, że dosyć głośno jest na naszym polskim podwórku, gdzie dochodzi do jakichś mniejszych, większych roszad na scenie, przynajmniej na nie się trochę szykuje. Możemy zobaczyć, że tu mam jakąś grupę gdzieś, gdzie już dołączył Minio i Kylar. Możemy zobaczyć, że dużo polskich graczy jest wolnych, w związku z czym nic nie stoi na przeszkodzie, by faktycznie jakiegoś polskiego super teama stworzyć. Do tego dochodzą informacje o tym, w sensie może nie tyle co informacje, co jakieś liki, które czasem się jednak potwierdzają, że Hades miałby opuszczać Monte. I na tym etapie należy sobie powiedzieć, że Hades jest przynajmniej w statystykach yy, najlepszym graczem Monte, ma najlepszy rating i z tego co tutaj też zobaczyłem po komentarzach, wielu osób ocenia, że właśnie Hades gra troszeczkę wyżej niżeli po, poziom Monte, w związku z czym jest szansa, że chciałby iść wyżej. Aktualnie Monte zajmuje pięćdziesiąte szóste miejsce w rankingu H L T V, więc pytanie, jak wysoko jeszcze mogą się wzbić i pytanie, jak wysoko może mierzyć Hades. Aczkolwiek informacja o tym, że Hades miałby opuszczać Monte, do tego informacja o tym, że dosyć dużo polskich proplayerów jest gdzieś tam wolnych na chwilę obecną, czy są po prostu wolnymi agentami, brzmi dosyć, dosyć ciekawie, więc nic tylko się cieszyć i mam nadzieję, że dzisiejsze wydanie Ci się podobało. Zostaw koniecznie suba na tym kanale, bo codziennie dwa filmy wrzucam, łapkuj ten film, dzięki wielkie i do następnego strzała!